Okej, witam was TheWojtas dziewiętnaście, a to jest nowa seria Darkest of Days. Dobra, mamy tutaj wyjść z gry, yy, twórcy, ustawienia, sterowanie, wczytaj grę, nowa gra. I co wam więcej będę pieprzyć, jakieś dziadostwa, lepiej zacząć on, od razu nową grę. Tak. Dobra. Zamykajmy tu w kałuży, albo się zesikał ze strachu, nie wiem. Szybciej, szybciej, Indianie są już wszędzie. Tak, jesteśmy po, w bitwie pod Little Big Horn, jak tam pisało, koło rzeki. I ogólnie będziemy się tutaj w tej... O, szybko, szybko na wzgórze. Tutaj się będziemy bronić. Ogólnie w tej grze będziemy się przenosić w czasie. Będziemy w czasach pierwszej wojny światowej i przed naszą erą będą też czasy... Trafimy konia. Tak, walczymy tutaj z Indianami. A z tej strony idą. Nie wiem, czy ja mam jakiegoś buga, czy nie wiem co, ale nie mam tego celownika. Dostanie w łeb? Dostał. Też chcesz w łeb? Chyba nie dostał w łeb, ale blisko. Dobra. Indianie robią e, oblężenie. Mają przewagę liczebną, ale może są trochę mniej wyszkoleni. Doświadczenie mamy większe. Hmm. I oni jeszcze mają prawie wszyscy łuki. Co to? Aha, dobra, dobra. Dostaliśmy strzałem w jaja i stamtąd przenieśliśmy się tu. Teleportowaliśmy się, ale dobra. Ja myślałem, że zginąłem, ale... A, tu z góry nas chcą.
Dostał ja. Jeszcze, a ten chce. Tu ktoś na dole? Ja, idą, idą. Ej, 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 nie celuj do mnie, nie celuj do mnie. Proszę bardzo. No kaj się kryjesz. A tu... Jeszcze... A, w nogach jeszcze dołek. Dobra, kto chce dostać? Ten ma jakieś skórzane ubranko. Gen... Generał Guster. Czy jakoś tak. No, widzimy tutaj jakieś... Agent nam się teleportował jakąś kulą. Musisz iść natychmiast, no dobra. Na początku jak grał pierwszy raz, to że myślał, że meteoryt walnął. <laughs> Mhm, no ty no, za podróże w się uznano za nieważne prac sądowych. Teraz będą twórców pokazywać i inne takie studia Monkey. Tak, Darkest of Days. Czuję się jak w portalu. W tej grze. Na bok, na bok. Nazywamy się w tej grze chyba jakoś Aleksander Morris, czy... Tak, tam mamy Aleksander Morris.
Alexander Morris, you are indeed back among the living. Please come up here so I may tell you about your future in service of history.
To jest jakaś matka, nie wiem co to jest. Jakiś tam... Mm, tak, jak ona się... Dowodząca jakoś tym... Operacją, czy co to można nazwać. No co? Aha, dobra. Co mam do ciebie podliść, nie? Widzicie te kable tutaj? To choćby i z nosa tak wyłaziło. Co ja mam zrobić?
We are in the future from your perspective, around three hundred years or so, if you're curious.
Aha, no dobra, coś pieprzy. Dobra, to niech se ona goda, a my sobie pooglądamy, co tu, co tu mamy.
We are Chronotech, and through the research and efforts of our founder, Doctor Ranier Cole, we have made time travel not only possible, but practical.
Hmm. Coś jest.
It's a recent innovation, Doctor Cole took his first trip twenty years ago.
Dobra, tego nie idzie wziąć, jakiś panel, dobra.
We are very careful in our travels.
Tu drzwi, tam drzwi na pewno zamknięte.
We use it only for research. But what a fantastic gift. The mysteries alone we've solved.
Tu, tak.
Chronotech travelers witnessed monoliths being raised at Stonehenge.
Dobra, no to musimy poczekać, co ona tam godo.
Another team discovered why the Mayan civilization disappeared. We've discovered and learned so much.
Posłuchać, o.
But with the power of time travel comes the responsibility of protecting history. Doctor Cole is a fanatic about this. It's one of the reasons we call him the Father of Time. He knew changing history would be dangerous and foolish. Together, the goals of discovery and protecting history form the prime objective of Chronotech. Keeping that in mind, there have been some very disquieting developments. First, Doctor Cole is missing. I fear the very father of time is lost somewhere, some time out there. Second, we are identifying certain historical events out of place and certain people being put suddenly in harm's way. We discover new anomalies every day and we can't find the cause or connection. I can explain neither Doctor Cole's absence nor the changes we've been seeing, but I have a strong hunch they're related somehow. That's where you come in, Alexander Morris. You will be sent to different places in their times of great strife and change, charged with saving those people facing an untimely end. You are the perfect candidate to help our cause, and I'm sure you'd like to show your gratitude and rescue from certain death.
Agent Dexter, dobra, no to jest ten portal. Mamy chyba tego starego dziadka rozwalić. Albo uratować go.
There's more you need to know, and you must have some questions.
Tego doktor czasu, czy co ona tam go dała.
For the answers, step into the portal and meet the man who will help you along in your quests, Agent Dexter.
No, portal. Chyba tu, a o Jezus Maria. Symulator szkoleniowy. Tak, to jest pan Dexter, który nam będzie pomagał.
I guess you're the fucking new guy, huh? They got some work to do, and I think you should start with some weapons training. Things are a bit different these days.
Hmm, dobra. Ukończ kurs strzelnicy. Strzelniczy.
We're sending you out with a rifle and a pistol.
Dobra, dawaj to.
Depending on when you're headed, you'll be issued the right guns for that time.
I mamy chyba... O kurde.
You can only carry two guns at a time, but you can pick up any gun you might find.
No. Co to seriami strzela?
See if you can sight in that old boy.
Bum.
Well done.
To są jakieś duchy?
I think you have the right idea. For a quick reload, fire again when it flashes green.
Dobra, brawo.
If you miss it, your weapon jams up and it takes even longer.
R, aby przeładować.
You can zoom in a bit with the weapon's sights to get a more accurate shot. Let's see you put that to work. Take out that soldier.
No, wszystko rozwalone. Aha, zabić go.
Not too bad, but out there they don't stand still.
Nie najgorzej.
Hit some moving targets.
Ruchomy cel. Dobra, no to strzelamy w ruchomy cel. Strzelałem w ruchomy cel. A że nie zginęli, to nie mój problem. A dobra, jest celownik tutaj. Teraz. Taki odrzut. Teraz, jak zauważył, że celownik jest.
Hey, you can keep at this as long as you want, but no matter how many targets you knock down, you ain't winning the big stuff bunny.
Dobra. Będę do nich strzelać. Nieskończoność. Dobra, teraz kurs rzucania granatem.
These are standard issue stick grenades. Just aim and let 'em fly.
Konkurs rzucania granatem.
Toss a couple out there and see if you can take out old Hans.
A, na G.
Hot damn, just like a big old firecracker.
He, he, he.
Toss a few more if you like.
Szybko, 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 szybko.
Old Hans will keep on coming back.
No, stój, stój. Bardzo ładnie.
Remember, they can throw 'em at you, too. <laughs> All right, son. I think you figured out them grenades.
Dobra, no wiem jak to działa, wiem.
We might run across some artillery, so let's get you checked out on the big guns.
Artyleryjski kurs. O Jezus Maria.
You can change the cannon's aim from left to right and adjust the angle of the trajectory to dial in the range.
Jeszcze. Raz mi się udało tak pięknie, jak oni lecieli i tak wszystkich naraz, że zabił.
Be patient and plan ahead. Can't swing this thing around like a twenty gauge.
He. Zginęli. Jeszcze strzelać. No, starczy już. Jest to jak artyleryjs, ale artylerystą.
All right, let's get you checked out on the map system.
Czy jak to się go do ten, który obsługuje artylerię.
Bring up your map and take a look.
Armata, no.
The icon indicates your location.
Dobra.
Those circles are your objectives. Enemy locations, when we know where they are, are marked in red.
A no. Pokazuje moje położenie, fajnie.
There's a couple of things you need to know.
Co to jest?
First of all, there are certain people that need to survive. They'll be surrounded by a blue aura. If you kill 'em, it knocks the time stream all cattywampus.
Niemiecka gra.
That brings all sorts of unwanted attention and it'll get you killed faster than shit through a goose. To neutralize 'em, aim for the legs, shoot for their shoulders. Just don't kill 'em. There's another way to take out the blue aura enemies, a new experimental weapon called Chasers. Unleash these glowing little gremlins and they'll seek out enemies with blue auras, knocking 'em unconscious and taking 'em out of the battle while keeping 'em alive.
Aha, ci z niebieską aurą. Coś tam przywołują kogoś.
Be careful with these.
Zaraz, zwracasz na siebie uwagę, dobra, dobra.
You gotta be within throwing distance for 'em to do their job.
Czyli mam w nich ciepać takim czymś, kuleczkami.
You'll pick up the rest as we go, but just remember, don't kill the guys with blue auras.
Pamiętać, uważać na niebieskich ludzi z niebieską aurą.
I'm gonna try to keep you from making the big stupid, but the rest is on you. Stay in line, follow officers' orders, and keep your head down.
Uciekłem mi z ręki.
Get ready for war, son.
Ścigacze. No, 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 co jest? Jeszcze jakieś ćwiczenia mam. A, tu jest portal. I no dwie kuleczki.
Welcome back, Morris.
Dobra, matka, witaj z powrotem, Maurice.
Dexter, I'm assuming your training session went well?
Yes, ma'am. I ran his rear through the gear, and he seems to be gripping gravel.
Very well. After consulting with the Chronotech timestream monitors, I've isolated two individuals in immediate danger. Joseph Welsh is a soldier in the Union Army in the United States Civil War. He's supposed to be away from the action, working as a supply clerk, but he's suddenly been moved to the front lines. Our other target is Captain Petrovich, a Russian officer in World War One. He and his troops should stay together through the war, but they're now in the path of a crushing German counterattack at Tannenberg. If either Welsh or Petrovich meets an untimely end, the repercussions could be far-reaching.
A będzie bitwa pod Tannenberg.
Rescue them from their current crisis, and our reintegration team will get them back to their time period safely.
Kontratak, o. Tak.
Dexter, have you prepared mission briefings?
O, przygotowałeś, tak, proszę pani, przygotowałem strategię misji oraz mapy.
Yes, ma'am. I prepared mission strategies and maps and loaded them to the view screen over there.
Then I'll leave both of you to your business and look forward to your successful return.
Zawodałem. Lądowy, tak, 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 fajnie, fajnie.
Well, you got a choice to make. Where are we going?
cztery metry. Dobra, mamy pięć dziewięćdziesiąt, teraz jeden krok do przodu i powinien być cztery dziewięćdziesiąt. No dobrze jest. Teraz za mały krok. No dobra, ale to już yy, odcinek jest chyba długi, nie wiem ile minut. To teraz się pożegnamy. A w kolejnym odcinku nacisnemy, aby aktywować to, nie wiem co to jest. Ta, ta mapa chyba tego. Albo coś tam, strategia. No to żegna was TheWojtas dziewiętnaście i pan z raną na gębie, Dexter. Na razie.